Dzień dobry.
Bajki, bajdy, banialuki w ramach Lata Mus Wszelakich. Tak od lat się nazywa ten nasz projekt i tutaj co tydzień zapraszamy dzieci i oglądamy bajki.
Widzisz? To jest zupełnie inny świat. Ostry. No, a teraz z powrotem.
Każda bajka, mówię, jest inna. Tutaj wystąpiły duże formy, smoki. Do tej pory w miesiącu lipcu nie mieliśmy chyba takich dużych form. To były jakby pierwsze, a wiadomo, że dzieci uwielbiają smoki i wszystkie takie postacie straszne z bajek. Mimo że te smoki były bardzo przyjazne, wesołe i mówię, duża forma to też jest fajna dla dzieci.
Jaka fajna piłka!
Jakie fajne krzesło!
O,
Tylko sobie usiąść i siedzieć.
Najlepiej
Siedzieć, ja chcę siedzieć. A ja chcę siedzieć.
Teraz gryzę i usiądziesz na zawsze. Nie! To miejsce wyrosną dwie inne głowy i będzie jeszcze gorzej, no! Ja, ja...
Już tysiąc razy mówiliśmy, żadnych jaj, chcę siedzieć.
Odgryzę cię! Chcę grać!
A ja chcę siedzieć.
Grać!
Siedzieć.
Spektakl nasz pod tytułem Czego nie wiecie o smokach miał taką prapremierę w końcu czerwca właściwie, bo już w lipcu graliśmy taką off-Broadway, tak zwaną premierę w Jedlinie Zdroju na Międzynarodowym Festiwalu Teatrów Ulicznych i szczerze mówiąc goniliśmy bardzo szybko, żeby to wszystko zdążyć zrobić. Ja sobie podejmując tę pracę, szczerze mówiąc nie zdawałem sobie kompletnie sprawy, ile to będzie, jakie to będzie pracochłonne.
Bardzo dobrze. Przyległ z biurka. Do głowy. Wystąp. Masz słuchać swojej drugiej głowy. Bo co dwie głowy to?
No, no, no to co?
No To nie jedna.
Też smoki są skonstruowane z takich specjalnych stelaży, one się składają, one są olbrzymie po, po rozłożeniu, a po złożeniu są malutkie i te szprosy takie, z których kleiliśmy te smoki, najpierw optymistycznie kupiłem ich pięćdziesiąt metrów, potem się okazało, że poszło ich dwieście pięćdziesiąt metrów, więc tak naprawdę jest tam no, mnóstwo, mnóstwo <laughs> pracy z oklejaniem tego, no pomyśl sobie, dwieście pięćdziesiąt metrów samego, samego klejenia choćby, nie? Także kilku ludzi pracowało nad tym rzeczywiście bardzo, bardzo, bardzo długo.
To znaczy, że y, macie wiele pragnień, bo targają wami sprzeczne uczucia.
No tak!
To wspaniałe. Taka żądza życia w jednym ciele. Wiecie co? Pomogę wam. Bo
Nie, nie,
Nie da się, nie da.
No jak to się nie da? Posłuchaj.
Kiedy założycie gniazdo, trzeba będzie przy nim dużo siedzieć.
O tak, siedź, siedź.
No, a jak się wyklują młode, to trzeba się będzie z nimi bawić. Piłka! No, a jak się zmęczą, to znowu siedzieć. No i oczywiście wychowywać.
No tych smoków powstało dość dużo, tam jest jeden, dwa, jeden, trzy głowy, czyli już mamy właściwie głów cztery i plus jeszcze małe smoki pięć, sześć, siedem, osiem, no z dziewięć, dziesięć tych smoków tam jest spokojnie. Przy czym ostatni jest o tyle ciekawy, że wpadliśmy na pomysł, żeby ten namiot się zamieniał w ostatniego smoka jakby, tak w magiczny trochę sposób.
Spełniasz pragnienia ludzi? Czekaj, czekaj, czy ty jesteś kimś w rodzaju złotej rybki?
A czy ja wyglądam na śledzia?
Niech się przyjrzę. Nie. Ale ty chcesz spełnić moje pragnienia?
Tak, jak Bonie Tydy i jak Bum Cyk Cyk.
Skąd pomysł na ten spektakl w ogóle? Stąd pomysł, że w Warszawie się spotkaliśmy ze znajomymi i y, dzieci, które tam były obecne, zrobiły nam taką jazdę dziką, jeżeli chodzi o wzajemną agresję, że naprawdę zastanowiliśmy się, co z tym kurczę zrobić.
Aby na pilnowanie!
Nieprawda! Ja pilnowałem dwa razy, a ty ani razu.
Prawda, prawda!
To ja pilnowałem dwa, a wężowaty ani razu. A co wężowaty, zaraz się ugryzę.
Spokój! Patrz na szeregu zbiórka!
Beata zaczęła czytać taką książkę Rosenberga jeszcze z lat sześćdziesiątych, klasyka psychologii, Porozumienie bez przemocy. I na podstawie tego Porozumienia bez przemocy tak naprawdę został napisany ten spektakl, ten, ten scenariusz.
Widzę, że bardzo chcecie być dorosłe.
No tak!
I czujecie gniew, że wam się nie udało.
No, to jego wina, to jego, to prawa i ty.
Spokój! Ma. Każdy ma poczucie winy, ale oskarża drugiego.
To jego wina, to prawa i ty, no oni wszystko robią.
Jak mogę wam pomóc?
On opowiada tak naprawdę o rozpoznawaniu własnych uczuć. Zostało to wpakowane w taką przygodową fabułę w lekko średniowiecznych realiach, muzyce i tak dalej, z muzyką średniowieczną, ale albo taką stylizowaną powiedzmy. Natomiast całość tak naprawdę jest w oparciu o Marshalla Rosenberga, o, o język emocji.
Czasami skaczę do góry, a potem w kącie gdzieś płaczę. Może to da mi zwierciadło, w którym jasno zobaczę.
Reakcje dzieci są zupełnie fantastyczne, bo one, one w trakcie nieraz niektóre sekwencje troszeczkę jakby się rozciągają, bo tam pewne treści są, że tak powiem, prze, przemycane, ale dzieci dokładnie wiedzą, o co chodzi i w końcówce, kiedy są pytane o pewne rzeczy, co zrobić na przykład, już, już zostaje im to ta wiedza przemycona do procedur, do tego, żeby one umiały to stosować. To jeszcze chwila, ale przynajmniej sieje to jakieś ziarenko pozytywne.
No teraz wszystko jasne. Magiczna kula niewidzialności.
Nie, to twój eliksir, tu też masz eliksir.
Wzięłam ją sobie na pamiątkę z krainy smoków.
Są te eliksiry? Eliksiry? Czy nie ma ich?
Ale jeżeli ja chcę się z nimi spotkać, to co ja muszę z nią zrobić?
Co ma?
Wrzucić do studni? No dobrze. Smoczki!
Zawsze jest taka wrzawa na widowni, każda bajka wywołuje różne emocje, wesołe, płacz też, bo wiadomo, że się też boimy pewnych rzeczy, oklaski, piszczenie, śmiech, więc to jest przypisane chyba każdej bajce, bo każda bajka coś nowego wnosi.
Smoczki!
Ta zielona?
Żegnajcie! Nigdy o was nie zapomnę!
Tak?
Kocham was!
Tak. Ta jest zielona.
Cześć chłopaki, czego szukacie?
Eliksirów, nie ciebie.
Uratowaliśmy ją! Po prostu nagle się pojawiła.
Zainteresowanie jest olbrzymie, olbrzymie, deszcz nie pada, nawet jak pada, to jesteśmy tutaj pod dachem, więc nikomu na głowę padać nie będzie. Natomiast jest tak duże zainteresowanie, że no, siedzą widzowie na ławkach amfiteatru, nie tylko tutaj na scenie. I to dorośli. I myślę, że jest chyba obopólne, bo każde dziecko przychodzi z jednym dorosłym przynajmniej, więc jest tyle samo dzieci, ileż dorosłych.
No jest szansa, że będzie trzeba dużo siedzieć.
I dużo grać w piłkę. No i wykonywać. <laughs> Hurra! Będziesz ciotką! Nie, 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 ciocią.
Ciociunią?
Ciotko, ciociu, ciociunią, smoku?
Nie, nie.
Nie, z żadnymi popkulturowymi wątkami nie mamy nic wspólnego, także wszelkie filmy nie są dla nas inspiracją. Te smoki są kompletnie inne, kompletnie jakby niezależne i też wyrosły z zupełnie niezależnego pomysłu, bo, bo tu nie, nie chodzi o same smoki tak naprawdę. I myślę, że ten, ten spektakl jest też fajny dla rodziców.
Podobał się paniom spektakl?
A, <laughs> bardzo.
A dzieci jak zareagowały?
Bardzo emocjona- emocjonująco. Jak widziały smoki, to bały się, jak była mowa o uczuciach, to je nazywały, także bardzo uczestniczyły w spektaklu.
Bardzo się podobało.
A takie, że tak powiem, tylko dzieci przeżywały, czy pani też przeżywała?
Myślę, że ja też bardzo.
Co czuję, co czujesz, co czuje ona, co czuje, co czujesz, co czuje on. Co czuje, co czujesz, co czuje ona, co czuje, co czujesz, co czuje on. Ale zaraz, musisz mi powiedzieć, po co, po co mi te uczucia, dlaczego ja mam je nazywać? Hej, wyjaśnij mi!
Podobał wam się spektakl?
Bardzo.
A co było najfajniejsze?
Kiedy spotkała smoka. Złoty smok taki.
Bo jak e, pomogła znaleźć smokowi ogon.
Smoki.